Minęła siedemnasta, w środę trzydziestego listopada.
Dobrze.
Banki się cieszą, bo dużo tanich dolarów do
Przynieś aport.
A Wielka Brytania zamyka swą
Dobrze, super. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Tak jest. Przynieś aport. Przynieś aport. Przynieś aport.
Radia
Przynieś aport.
Po tym, jak dowiedzieli się, że największe banki podjęły mającą zwiększyć płynność
Przynieś aport. Przynieś aport. Tak, super. Bardzo dobrze.
giełdy w Europie wystrzeliły w górę, mocno
Dobrze. Grzecznie. Bardzo ładnie. Tak. Super.
Za euro teraz trzeba zapłacić cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy, dolar kosztuje trzy trzydzieści cztery, a frank trzy złote i sześćdziesiąt siedem groszy.
Daj. Daj. Daj.
P K B wzrósł w trzecim kwartale o cztery i dwie dziesiąte procent. W ujęciu rocznym po wzroście w drugim kwartale o cztery i sześć dziesiątych Dziś główny
Przynieś aport. Przynieś aport. Tak, super.
Rynek w trzecim kwartale gospodarcze
Bardzo ładnie. Dobrze. Dobrze. Tak, dobrze.
P K B.
Daj.
To dobre dane, podkreśla prezes Narodowego Banku Polskiego Marek Belka.
Daj.
Polska gospodarka funkcjonuje
Przynieś aport. Dobrze. Świetnie.
Dotyczące wzrostu w trzecim kwartale pokazują, że
Dobrze. Tak, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Dobrze.
nie
Dobrze.
w tym roku kręci. Podczas dzisiejszego przemówienia na giełdzie papierów wartościowych prezes N B P podkreślał, że w Polsce recesji nie będzie.
Daj. Daj. Przynieś aport.
W Teheranie,
Tak, super.
manifestanci zostanie zamknięta.
Super, dobrze.
Personel dyplomatyczny będzie z kolei wycofany, oznajmił szef brytyjskiego M S Z-u William Hague.
Dobrze. Pięknie. Dobrze. Daj.
Zapowiedział też zamknięcie irańskiej ambasady w Londynie. Jak podkreślił, placówka pozostanie zamknięta w najbliższych czterdziestu ośmiu godzin.
Przynieś aport. Tak, pięknie.
Najmożliwsze.
Pięknie.
Drakońska dyscyplina finansowa i zdepartyjna efektywna Komisja Europejska, członkowie Parlamentu Europejskiego wybierani z jednej ogólnounijnej listy.
Świetnie. Dobrze. Daj.
To niektóre z propozycji Radosława Sikorskiego przedstawione dwa dni temu w Berlinie.
Daj.
Szef polskiego M S Z-u przedstawił regionalnej europejskiej przypominając, że Polska od samego początku nowego traktatu, który uczyniłby Unię bardziej skuteczną.
Przynieś aport. Dobrze. Dobrze. Dzielna. Dzielna Ninka. Dzielna dziewczyna. Super. Tak.
Prezydent Mirosław Komorowski uważa, że nowa
Super. Dobrze. Tak, dobrze.
zawiera bardzo potrzebne propozycje do dyskusji.
Warto pamiętać o tym, że to był wykład ministra Sikorskiego w ramach takiego zaglądania
Daj. Daj. Przynieś aport. Tak, super.
politycznej natury, ale
Grzeczna. Dobrze.
niemieckiego polityki zagranicznej.
Dobrze, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Dobrze.
To nie jest miejsce zapadania jakichkolwiek decyzji, ale miejsce, gdzie się dyskutuje.
Daj. Przynieś aport.
Polska i przyszłość
Dobrze. Pięknie. Pięknie.
Szansa na wszystkich jeszcze do północy ponad tysiąc w sklepach internetowych przesyłkę.
Tak. Dobrze. Dobrze. Super. Tak, dobrze.
Dzień darmowej dostawy inspirowana jest akcją Free Shipping Day.
Dobrze. Daj. Daj.
Ta istnieje w Stanach Zjednoczonych od dwa tysiące ósmego roku.
Przynieś aport.
W Polsce organizowana jest po raz drugi.
Przynieś aport. Dobrze. Tak, pięknie. Dobrze.
Głosowanie.
Bardzo ładnie. Tak, ślicznie.
Internecie i to przede wszystkim szansa.